Wchodzimy zawsze nogą od strony skipola i teraz ustawiamy kolano w ten sposób, żeby od razu ustawić nartę na krawędzi i na krawędź narty staramy się stanąć. Jest to od razu pierwszy element, którego uczymy jeżdżąc na nartach. Jeżeli ktoś chce podejść do góry, stojąc na stoku, to również musi użyć krawędzi nart ustawionych prostopadle do linii spadku stoku.
To, co każdego narciarza powinno interesować na samym początku, to jest to, w jaki sposób kontrolować to, co na tym stoku się będzie działo, czyli w jaki sposób rozpędzać się, a w jaki sposób hamować. Ustawiając się na krawędziach nart, ustawiamy się skosem do linii spadku stoku, czyli czym bardziej kierujemy narty w stronę dołu, czyli tam, gdzie ciągnie nas siła grawitacji, tym szybciej będziemy jechać. Im bardziej odstawiać się będziemy od tej linii spadku stoku, tym wolniej będziemy jechać. Czyli wszystkie najazdy na skręt. Jeżeli ja najeżdżam na skręt, wtedy się rozpędzam, a każdy podjazd pod stok jest wyhamowaniem. Jest moment rozpędzania się i wyhamowywania.
Kolejna rzecz, która jest ważna w momencie, kiedy zaczynamy wchodzić na skipol, to jest to, żeby ruchy nasze były płynne, plastyczne, żeby nie było zerwań. Ustawiamy się na krawędziach od kolan, później idą biodra, później idzie każdy staw kręgosłupa i na końcu idzie głowa. Żeby się ustawić w dół stoku, od razu uczymy również tego, żeby wszelkie przestawiania nart i ustawiania się na skipolu były równe z tymi, które się dzieją na nartach, czyli jeżeli odwracamy się, to odwracamy się zawsze górną nartą, nie dolną nartą, która spowoduje to, że potem polecimy wprost na dół, tylko staramy się ustawić na dolnej narcie. Oczywiście szukamy krawędzi luźnym kolanem. Kolano pochylamy luźno do środka, ustawiamy się na krawędziach i górną nartę obracamy zawsze do pługu, tak żeby poszerzyć układ, zawężyć, poszerzyć i stoi na wprost.
Ustawiamy się w pługu, dzioby złączyć ze sobą, pięty dajemy szeroko. Poprzez rozpychanie piętek nart wyhamowujemy.
Ustawiamy się dzioby razem, pięty szeroko, tak żeby nie było asymetrii w ruchu, żeby równo rozchylić obie narty. Równo idą obie narty. I stawiamy pewniej narty na krawędziach, mocniej się ustawiamy, szukamy luzu, szukamy ustawienia i staramy się ustawić tak, że stoimy sami na nogach.
Można od góry zjeżdżać na dół i wyhamowywać po drodze, żeby czuć opór w nartach. I w czasie jazdy staramy się kolana do środka, żeby ustawić narty na wewnętrznych krawędziach. Kolanami opieramy się, zapieramy się na tych nartach. Rozpychając nogi, zwiększamy opór i tym samym windujemy się do góry taśmy. Puszczając narty luźno na dół, zjeżdżamy na dół.
Wyhamowujemy przez rozpychanie piętek.